tvPodkarpacie.pl.
Nordic Walking to sport, którego początki datuje się na lata 20. ubiegłego stulecia. Wymyślony został w Finlandii i służył początkowo jako całoroczny trening dla narciarzy biegowych.
Inaczej mówiąc, wymyślili to ludzie pokroju Justyny Kowalczyk i Roberta Korzeniowskiego, tacy prawdziwi wojownicy walki z czasem. Także to nie jest to tak, że tylko idą tam gdzieś babcie nad Sanem i sobie tak dziobią kijami.
Przed rozpoczęciem przygody z Nordic Walking przez kilkadziesiąt lat Jerzy Nalepka trenował bieganie. Kontuzja biodra zmusiła go jednak do odwieszenia biegówek na przysłowiowy kołek. Brak ruchu zastąpił dyscypliną rodem ze Skandynawii.
Bieganie jest zdrowe, jest bardzo modne, bardzo dużo ludzi w Sanoku biega, ale uważam, że chodzenie jest dużo zdrowsze, ponieważ nie ma tego uderzenia na piętę, nie ma tego skoku, nie ma fazy lotu. A w chodzeniu to tak jak na nartach, nie ma żadnego uderzenia, wręcz przeciwnie, leczy się kręgosłup. Wielu sportowców, którzy mają jakiś tam uraz, ciężarowcy, czy ci co pchnięci kulą, czy inni, łapiąc kontuzję kręgosłupa, biorą się za kije i to im pomaga. Nawet jest to już w tej chwili wskazywane przez lekarzy sportowych co niektórych.
Korzyści z uprawiania Nordic Walking jest jednak dużo więcej, co potwierdza instruktorka tej dyscypliny Magdalena Ćwikła.
Nordic Walking przede wszystkim wzmacnia układ sercowo-naczyniowy, redukuje nadciśnienie, poziom cukru oraz cholesterolu we krwi, zmniejsza ciśnienie tętnicze krwi, angażuje grupy mięśniowe, te duże, 90% mięśni w naszym ciele pracuje.
Oprócz tego Nordic Walking odciąża stawy.
Kolanowe, biodrowe, szczególnie podczas rotacji kręgosłupa odciąża odcinek krzyżowo-lędźwiowy, a także szyjno-barkowy.
Aby Nordic Walking przynosił wymienione efekty, ważna jest poprawna technika.
Żeby dobrze chodzić, przede wszystkim trzeba na każdym treningu, na każdym wyjściu poćwiczyć te parę minut techniki. Najważniejszą rzeczą jest naprzemienna praca rąk i nóg. Drugą rzeczą jest, żeby kij wbijać nie prostopadle, tylko pod kątem ostrym do podłoża, a następnie przenosząc dłoń aż za linię ciała, tam opieramy się na paskach i rozluźniamy palce. Ale żeby to uzyskać, musimy też mieć dobre kije. Dobry kij, to znaczy kij jest zbudowany z trzonu, ten trzon musi być lekki i elastyczny, żeby przeżył ciężar ćwiczącego, praktykującego. Ma też, na dole jest taki grot, Ten grot wbija się w podłoże miękkie bądź też w śnieg czy w lód. Natomiast na twardych powierzchniach używa się bucików asfaltowych. Wyżej jest rękojeść, przeważnie ona jest z korka. No i wyżej jest ten system pasków, też bardzo ważny, na co trzeba zwrócić uwagę, żeby był on regulowany. Jak nie będzie regulowany, to tutaj już będziemy źle operować tym kijem. Ten system pasków jest bardzo ważny.
Należy również dobrać odpowiednie kijki, które są najważniejszym elementem wyposażenia.
Aby odpowiednio dobrać kij dla początkujących, należy postawić kij przed sobą prostopadle do podłoża, zbliżyć ramię do ciała i wtedy przedramię z ramieniem powinno tworzyć kąt prosty. To jest prawidłowe ustawienie dla początkujących.
A jeśli sprzęt i technika nie będą nam obce, można decydować się na krok dalej. Duży krok postawił Jerzy Nalepka, który regularnie startuje w zawodach.
Jak się okazało później, jestem dużo lepszy w chodzeniu z kijami niż w bieganiu. To znaczy nie, że szybciej chodzę, tylko że lepsze osiągnięcia mam, bo ja miałem i kilka razy Mistrzostwa Polski, Mistrzostwa Świata, także może to być również sport, a nie tylko rekreacja.
Profesjonalnie czy rekreacyjnie, nieważne, Nordic Walking to sport dla każdego.
Większość ludzi uważa, że jest to sport dla emerytów, co jest kompletną bzdurą. Po Polsce wszędzie są kategorie wiekowe, jest bardzo dużo młodzieży. Dziewczyny, chłopaki, młode, to jest co 10 lat kategorie wiekowe. A u nas w naszym regionie Polski to się wydaje tylko, że a to starzy tylko chodzą. I jest to raczej takie dla młodych wstydliwe, a tam będę chodził z kijami, jak to babci tylko chodzą. Nieprawda.
W każdą niedzielę o godzinie 9 rano w tym oto miejscu Komenda Policji w Sanoku służymy dobrą radą, przećwiczymy technikę chodzenia, także zapraszamy.
Zapraszamy wszystkich, starszych, młodych, mamy z dziećmi, dziadków z wnukami. Nordic Walking jest dla każdego.
Za darmo. Za darmo.
Zapraszamy za darmo.
tvPodkarpacie.pl.